Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Trening czyni mistrza. Powtarzanie jest matką wiedzy. Najpierw obowiązki, później przyjemności. Bez pracy nie ma kołaczy. Te i wiele innych sentencji, które słyszymy od dzieciństwa, podpowiada nam, że bez wyrzeczeń, poświęcenia czegoś trudno osiągnąć wyznaczony cel. Dzisiaj jestem nawet pewien, że się nie da. I znowu nie szukajmy przykładów w najtrudniejszych i najgłębszych zakamarkach naszego życia, ale weźmy codzienność, nasze sprawy rodzinne czy zawodowe. To, o czym mówi dzisiaj Jezus, to nie chodzenie ze spuszczoną głową i czerwonymi oczami, ale świadomość celu i gotowość, że w imię czegoś większego, lepszego i radosnego możemy czasami obrywać. Dotyczy to zarówno spraw drobnych, jak i tej, na której powinno zależeć nam najbardziej.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.